Witam Was widzowie w kolejnym Glovomasie, czyli serii, w której muszę zarobić pięćset złotych na prezenty dla moich dziewczyn. Dzień trzeci dzisiaj, póki co zarobione jest trzysta trzydzieści cztery złote. Dzisiaj pojeżdżę tylko trzy godzinki, mamy piątek, godzina szesnasta trzydzieści. Do dziewiętnastej trzydzieści wziąłem sobie bloki. No i dodam, że jest naprawdę bardzo zimno. Mrozi, temperatura jest teraz chyba na minusie. Minus jeden stopień jest dokładnie teraz. Jak sami widzicie, mam już zamówienie, jest to Auchan, więc zaczynam bardzo fajnie. Dojechałem na miejsce, raz, dwa, przypnę rower i widzimy się już po odbiorze zamówienia. Czeka mnie teraz delikatna wycieczka, trzy i pół kilometra prawie. No to kawałek drogi do przejechania jest. Zdążę się porządnie rozgrzać. Dzisiaj naprawdę bardzo fajnie by było dobić do tych czterystu złotych, czyli musiałbym zarobić siedemdziesiąt złotych dzisiaj. I zostałaby mi tylko stuwa do zarobienia. Więc na luzie damy radę. W niedzielę challenge będzie już zamknięty, bo w niedzielę biorę sobie Glowogruza i lecę na Gdynię pojeździć sześć godzin, więc na sto procent uda się dobić tą kwotę. Także bardzo fajny challenge, taki łatwy. Aha, dobra. Nie muszę przejeżdżać na drugą stronę, no bo za chwilę i tak muszę skręcić w prawo. Kieruję mnie na ten przejazd kolejowy, czyli my jedziemy na drugą stronę, tam koło torów. No to mogłem zupełnie inaczej pojechać, tak szczerze mówiąc. Głupi byłem, że nie spojrzałem, gdzie jadę z tym. No przyznam się bez bicia, że popełniłem błąd, bo bym sobie kompletnie inną trasą pojechał. Ale dobra, pierwsza dostawa, trzeba się troszkę obudzić. Wow, wow. I tutaj cały czas prosto. Muszę się dostać tam na ten przejazd kolejowy. Yy. Czy ulicą nie będzie lepiej? Pewnie, że będzie lepiej. Damy piątkę. Dzisiaj nie muszę tak baterii oszczędzać. Dobra, ale ja sobie już zjadę z mocy do dwójeczki i tam sobie przejdę na drugą stronę przejściem dla pieszych. O właśnie tutaj. Nawet na liczniku w rowerze pokazuje mi minus jeden stopień. Udało się przeskoczyć na drugą stronę. O, o minus dwa stopnie. <laughs> Dawno w takim mrozie nie jeździłem. Znaczy mrozie, no, no minus dwa stopnie to już jest mróz. Chyba. O, w końcu. No i można jechać. No i teraz rura prosto. Dobra, dojechałem na miejsce. Tutaj, tak? Okej. Oj.
Jakie drzwi fajne. Zobaczcie. Dzień dobry. Proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Do, do widzenia, dziękuję. Pierwsze zamówienie dostarczone. dwadzieścia jeden dwadzieścia. Tak zaczynamy dzisiaj. Bardzo fajnie. O, nowe zamówienie jest. To będzie McDonald's na bank. Tak jest. I dostawa gdzieś na ulicę Sobieskiego, koło stacji S K M, Rumia Janowo. To fajnie. Teraz jak nam się dostać do tego maka najlepiej? Dobra, przejadę wiaduktem. O, dziękuję. Oła. Okej. Właśnie, dzisiaj jest dwunastego grudnia. Ponoć do dzisiaj miał trwać remont tutaj tej ulicy. Zaraz się przekonamy, czy już jest zakończony. Bo wtedy od następnego tygodnia w końcu będę mógł sobie glowogruzem pojeździć. I nie będę musiał się męczyć tak tym rowerem w taką temperaturę. Bo jest naprawdę bardzo zimno. Z tego co widzę, to remont się już zakończył. Naprawdę bardzo dobra informacja. W końcu będzie można autem pojeździć. Cześć.
A całe.
Okej, dziękuję. Tam na tego Sobieskiego to sobie przejadę. Czekajcie, właśnie jak. Eee, tym przejściem podziemnym najlepiej byłoby. A żeby to zrobić, to muszę pojechać tutaj. Tak, potem tam <laughs> i na końcu tam. I dojadę na miejsce. Bardzo sprawnie to dzisiaj idzie nawet.
Tak, nie.
Dziękuję bardzo. Ja sobie pojadę tędy. O, skorzystam z przejścia podziemnego, bo mnie tutaj kierowało ulicą Dąbrowskiego do końca. Jak sami wiecie z poprzednich moich filmów, tak średnio lubię tędy jeździć. Na każdy możliwy sposób szukam objazdów, żeby nie pchać się tutaj, nie? Tam za kościołem już jest spoko, bo jest ścieżka rowerowa, ale ten kawałek tutaj na początku to jest dramat. Jeśli chodzi o jazdę rowerem oczywiście, nie?
Opa. Ale to jeszcze kawałek drogi mam. Dwa i pół kilometra? Serio? To gdzie ja z tym jadę? Dobra. O, to jeszcze kawał drogi jest. Myślałem, że to gdzieś tutaj na początku będzie. O, spokojnie. <laughs> Ja się pytam, gdzie jest śnieg. Tak bardzo by się teraz przydał przed tymi świętami, żeby zbudować tą atmosferę świąt. Ale pewnie znając życie, to śnieg spadnie dopiero po świętach. Zrespiła się ścieżka rowerowa. <laughs> Wow, to aż tutaj jest. Na samym końcu Rumi. Tutaj gdzieś skręcić mam, tak? Chyba tutaj, co? Tak jest. Coś wyjdzie? Nie ma dzwonka żadnego. No to piszemy. Dzień dobry. Proszę bardzo. Do widzenia. dziewiętnaście czterdzieści trzy. Cztery dychy mam wykręcone w niecałą godzinę. Wow, bardzo fajnie. Czyli do tych czterystu złotych na luzie dojadę. Bo nawet o to się nie martwię, że nie dam rady dzisiaj tego zrobić. Zostanie mi jeszcze do zrobienia trzydzieści złotych, żebym miał czterysta. Także na luzie, widzowie. Naprawdę bardzo fajny challenge. Podobają mi się takie i chyba będziemy robić ich więcej. Wytypujemy sobie coś, co muszę kupić, ale muszę zarobić oczywiście na Glovo, żeby to kupić. Myślę, że całkiem fajny pomysł na odcinki. Dobra, widzimy się przy kolejnym. Aha. Pociąg. Znowu McDonald's i znowu Janowo. Po ostatnim odcinku to cały czas mnie tutaj wysyła. No ale nic. Ważne, że jest robota i że się pieniążki zarabiają. No i mój budżet na święta się powiększa. Dobra, lecimy. Pojadę sobie tutaj tędy. Jestem akurat przy tym przejściu podziemnym. To przejedziemy sobie tutaj, tam prosto i wyskoczę zaraz koło Maka. Trzeba się ruszać, bo naprawdę jest strasznie zimno. Nie będę szedł. O Jezus, spokojnie. A jak to tutaj dzisiaj wygląda? Nawet tutaj już takiego ruchu nie ma. Także naprawdę bardzo fajnie widzieć coś takiego. Czyli można już chyba na luzie wyciągać Globogruza. Czy jakiś jeszcze remont się tutaj szykuje, o którym nie wiem. Widzowie, dajcie znać, jeśli wy coś wiecie. Tania bielizna. <laughs> Wow, wow, wow.
Ła, jaki kamień, co jest? No, jestem na miejscu. Idziemy to odebrać. I zasuwamy na Janowo, standardowo. Nawet się rymuje. Dziękuję. Woda jest? Co to tam? Hej, dzięki. Czyli tak. O, napój w gumkę. Zawsze bezpieczniej. Dobra. dziesięć minut, dwa przecinek trzy kilometra. Czyli coś, co uwielbiam najbardziej. <laughs> Jazda ulicą Dąbrowskiego. No nic, dobra, jedziemy. Dzisiejsza stawka godzinowa to jest jakieś czterdzieści złotych. Widziałem, że po filmie, w którym robiłem podsumowanie listopada, przyczepiliście się bardzo o to, że nie podałem ilości godzin. I może faktycznie macie rację, no bo fajnie byłoby podać tą ilość godzin, ale ja się przyznam bez bicia, widzowie, że ja się do tego nie przygotowałem. Nie liczyłem w ogóle tych godzin i na sam koniec już nie chciałem się tego liczyć, bo zajęłoby mi to naprawdę bardzo dużo czasu. Dobra, tu, ale tutaj nie pogadamy. Za chwilę dokończę swoją myśl. Tak jak mówiłem, przyznaję się bez bicia, nie przygotowałem się do tego kompletnie. Mogłem sobie te godziny wszystkie notować. Tego miesiąca zacząłem sobie notować wszystkie godziny, więc następne podsumowania będą z ilością godzin. A za listopad wyszło jakieś plus minus osiemdziesiąt godzin. Także całkiem fajna kwota jak za tyle czasu, nie? Najgorsze za mną. Teraz to już z góreczki. Tu się zaczyna właśnie ścieżka rowerowa. I od tego momentu lubię tą ulicę. <laughs> Oła. Aha, i gdzie ja mam wjechać? Tam. Dobra. To co mnie tak dziwnie tu chciało poprowadzić? Oj, Google Maps, poprawcie wy się. Ale co najlepsze, dawno nie widziałem żadnego kuriera Glovo na rowerze. <laughs> To jest tak, jak wam mówiłem jakiś czas temu, że jak zrobi się zimno, to sezonowcy się pochowają.
Ja na pewno muszę sobie sprawdzić, jaki numer bloku zawczasu, żeby potem się nie gubić. Poczekajcie, sobie luknę tylko raz, dwa. Czyli tam. W tamtą stronę. Czekajcie, czy to będzie moja klatka? Dokładnie tak, widzowie. Mój instynkt dostawcy znowu mnie nie zawiódł. <laughs> Ale jest zimno, naprawdę. Uff. Wchodzę do takiej ciepłej klateczki, to aż mnie takie milusie ciepło ogarnia. Proszę bardzo. Skorzystam sobie z windy, a co tam, nie? O.
Piętro drugie.
To jest dla ciebie.
Proszę. Tak, i jeszcze napój. O, i to wszystko.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Do widzenia. siedemnaście złotych dziewiętnaście groszy. pięćdziesiąt siedem osiemdziesiąt dwa już jest. Jeszcze trzynaście złotych i swój dzisiejszy cel spełnię. No dobra, wracamy i widzimy się przy kolejnym zamówieniu. Dostałem złoto osiemdziesiąt osiem na piwku. Trzeba to dodać oczywiście. jeden przecinek osiemdziesiąt osiem. Ta pierwsza, z którą jechałem. Złoto osiemdziesiąt osiem na piwku. Bardzo dziękuję. Zdążyłem już stamtąd wrócić. Wjechałem sobie jeszcze po drodze do Żabki i zamówienie żadne nie wpadło. Troszkę mnie to dziwi, bo mamy piątek, a zawsze to wyglądało tak, że weekendami najlepiej, nie? Zamówienia wpadały. No a dzisiaj na razie to nie ma szału, tak szczerze wam powiem. Ale dobra. Brakuje mi jeszcze jedno zamówienie, żebym zrobił. Wtedy spełnię swój cel, który sobie dzisiaj ustanowiłem, czyli te siedemdziesiąt złotych chociaż zarobić. No bo wtedy zostanie mi sto złotych w niedzielę, sześć godzin, Gdynia, Glovo Gruz. Myślę, że to na spokojnie damy radę już dobić, a i nawet pewnie dużo więcej uda się zarobić w tą niedzielę. Zobaczymy, jak to pójdzie. Dzisiaj fajnie byłoby jeszcze zrobić dwa trzy zamówienia i byłbym naprawdę zadowolony. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że jest zimno i jak będę tak siedział, nic nie robił, to już w ogóle zmarznę. Jak jeszcze jeżdżę tym rowerem, jakoś się ruszam, no to powiedzmy, że w miarę jest ciepło, ale jak jest tak jak teraz, gdzie nie ma co robić, to jest naprawdę kiepsko. Zobaczcie zresztą. Nic, widzimy się za chwilę. Po dłuższej chwili oczekiwania wpadło zamówienie. O, K F C. I Floriana Sejnowy to będzie dostawa, a nie na Janowo? Trzeba na pewno, wszystko gra. Uff, poczułem ulgę, no bo jakieś dwadzieścia minut sobie już tutaj stoję. I wiecie, no jednak chciałbym te siedemdziesiąt złotych zrobić i już mieć spokój. No i jak zrobimy to zamówienie, będzie się ponad siedemdziesiąt złotych zarobione. Tak więc na luzie już mogę dzisiaj podchodzić do tego challenge'u. Zostanie mi jeszcze godzina czasu, więc bardzo fajnie, naprawdę bardzo się cieszę. Zostawimy sobie resztę na niedzielę. I budżet, który ustanowiłem sobie na święta, jak najbardziej uda się nam zrealizować. Dobra, jadę do tego K F C, mam tutaj kawałek. Zimno naprawdę, widzowie. Bardzo zimno. Damy radę. Rok temu dałem radę, to i w tym roku nie będzie gorzej. A wy możecie mi to wynagrodzić łapeczką w górę.
My tym razem do K F C jedziemy. O! Jestem na miejscu. Hops. Dziękuję. Troszkę poczekałem na to zamówienie. Ale zobaczcie, ile ludzi jest w środku. Zapierdziel tutaj mają dzisiaj. Delikatny. A ja mam bardzo bliziutko. Półtorej kilometra. Ulica Sejnowy. A, to czyli to tutaj zaraz w prawo i będę na miejscu. Ale zobaczcie, wszystko oblodzone jest. Normalnie lód gdzieniegdzie na drodze już się pojawia. Trzeba naprawdę bardzo uważać, bo rowerem na takich kółkach bardzo, bardzo szybko o glebę. Heatwayem no to troszkę inaczej by się jeździło, ma te szerokie opony, więc tak łatwo w poślizg nie wpadną. No a tutaj w krosie nie mam szerokich opon, ale bardzo bym chciał założyć jakieś szersze opony. Muszę się rozejrzeć za jakimiś zimówkami. osiemnasta trzydzieści, zostanie mi godzina czasu i będę mógł wracać do domu się ogrzać. No dzisiejszy dzień jest najbardziej zimny ze wszystkich, które jeździłem. Te ostatnie dni no to były całkiem spoko, bo temperatura była na plusie, a dzisiaj jest na minusie. W aplikacji mi pokazuje, że jest minus dwa na zewnątrz. Jeszcze śniegu brakuje. Bardzo bym chciał, żeby śnieg spadł. Tak na święta. Założę się, że większość z was też by bardzo chciała, żeby na święta spadł śnieg. A potem to już może przyjść wiosna, nie? To jest tutaj. Chyba ten budynek. Opa. Dzień dobry. Proszę bardzo. piętnaście zero pięć. No, siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć zarobione. Także swój cel dzisiejszy spełniłem, a zostanie mi jeszcze godzina czasu. Więc jeszcze jakieś jedno, dwa zamówienia pewnie uda się zrobić. O, zobaczcie na przykład na tego Passata, jak ładnie oszeroniony. Jest zimno, naprawdę. Dobra. Ale trzeba być twardym. <laughs> Trzeba być twardym, widzowie. Czyli czekajcie, mam zarobione siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć, trzysta trzydzieści, no już ponad czterysta złotych mam do mojego budżetu na święta zarobione, więc naprawdę bardzo się cieszę, że będę mógł kupić moim dziewczynom prezenty na święta. To co? Widzimy się przy kolejnym. Przyjechałem sobie do parku, siedzę pod gwiazdą betlejemską. <laughs> Ojeny, jak zimno, widzowie. W takich warunkach to naprawdę bardzo ciężko się pracuje na rowerze. Nie ma co ukrywać. Nie dziwię się tym wszystkim, którzy pochowali rowery i jeżdżą samochodami. Za piętnaście siódma. Niecałą godzinę czasu mam jeszcze do zakończenia swojej pracy, a uwierzcie mi, że naprawdę bardzo chciałbym już wrócić do domu i się ogrzać. <laughs> Ale cóż, wytrzymam jeszcze te czterdzieści niecałe minut. Szybko na tą zmrożoną ławkę muszę usiąść. <laughs> Jest naprawdę bardzo zimno. O, jest zamówienie. W końcu się rozruszam. O, na moje ulubione osiedle ze szlabanem. Dawno nie było. Jedziemy. <coughs> O kurde. Jak słyszycie, kaszel jeszcze mi nie odpuszcza. Czekajcie, co to jest? A, zamówienie gotowe. A nie. Pakietowe zamówienie to jest. No to fajnie. Parę groszy więcej wpadnie za ten ku-, ua, za ten kursik. Fajnie, że ten kursik wpadł, to się troszkę teraz rozgrzeje. I to chyba będzie ostatnie zamówienie, no bo jest godzina dziewiętnasta, a ja mam w blokie do dziewiętnastej trzydzieści. Także lecimy. Już naprawdę myślę o tym, żeby wrócić do ciepłego domku. Się ogrzać. O, jestem na miejscu.
Hejo.
Mhm. Okej, dzięki. Uf. A, to jest jedno i drugie. I najpierw lecimy na ulicę Derdowskiego. Tutaj sobie przejadę, skrócimy troszkę traskę. No i zaraz będę na miejscu. I potem lecę na ulicę Kosynierów. Wy to sobie pewnie oglądacie w ciepłym domku, gdzieś pod kocykiem, cieplutko macie. Jestem na miejscu. To jest ten budynek. O, otwarte. O. Ujemy. Proszę bardzo. Do widzenia. I teraz ulica Kosynierów siedemdziesiąt dziewięć C. Tam całe osiedle jest na siedemdziesiąt dziewięć, także osiem minutek mam jazdy. Wow! Ale ten słup był blisko. Tak łokciem przypierdzielił, no to... O wow, bolałoby na pewno. Dziękuję bardzo. Dobra. I jesteśmy na ulicy Kosynierów. Teraz tylko prosto i będę na miejscu. O, tutaj, hops. Prawie na miejscu jestem. Dziękuję. O, o, nawet tutaj na święta przystroili. Ładnie to wygląda. I mój adres jest gdzieś tutaj. To jest ta klatka. Dzień dobry. Jedno. I to wszystko. Proszę bardzo, do widzenia. Dostarczone. Ojej. Jeszcze piętnaście minut mi zostanie bloku czasowego, czyli istnieje duża szansa na to, że coś jeszcze mi wleci. Potwierdzę sobie to zamówienie. Pyk. Troszkę za nie dostanę pewnie. Wow. dwadzieścia dziewięć dwadzieścia cztery. Zarobione mam już sto trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. To ile mi zostanie? Niecałe siedemdziesiąt złotych i mój budżet świąteczny będzie Zarobiony. Jest dziewiętnasta osiemnaście. dwanaście minut do końca bloku czasowego. Także zobaczymy, czy coś wpadnie, a jak nie, no to widzimy się na podsumowaniu. No i dobra, godzina dziewiętnasta trzydzieści, nic nie wpadło, a to oznacza, że moja praca na dzisiaj została zakończona. Więc tak, jeździłem trzy godziny i udało się zarobić sto trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, co daje nam wynik trzydzieści cztery sześćdziesiąt na godzinę. Naprawdę te stawki godzinowe ostatnio są bardzo fajne. Cały czas powyżej trzydziestu par złotych utrzymuje się. Do naszej kwoty, jaką jest, y, trzysta trzydzieści złotych, dodać sto trzy przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, daje nam wynik czterysta trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Zostało mi do zarobienia sześćdziesiąt sześć złotych, więc w niedzielę na luzie już to zakończymy. Dobra widzowie, tyle ode mnie, ja uciekam do domu się ogrzać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do następnego. Cześć.